Składa. Uuu, a tu jest tak religijnie, nic mi się nie dzieje. Haha. Coś poszło nie tak. Coś tu jest... Ła, teraz mnie złapało trochę. Jezu, ile krzyżów. Hej, oto my, Lucius, cwircwiru. No i to wszystko w sumie. Mamy nową wiadomość od tej. Gryzonie za mną nie przepadają, gdy mnie posmakują, ze światem się żegnają. Czyli trucizna. Użyjemy dzisiaj trucizny. Mama, może ciebie dzisiaj...
Be a good boy, Lucius, and see if Alistair needs help.
O, dzisiaj jest lokaj. Do zlikwidowania. Nie ma żadnego problemu. Może być i lokaj.
Clean up, bring go do everything at the same time.
Cześć, Jowieta.
Now I know why Mary was always so flustered.
O nie. Zablokowali mi wejście tutaj. Myszka Mary była zimna, jak drap.
Oh, I don't really have time for you right now.
I ty, ta Jowita jest strasznie pyskata, trzeba ją zlikwidować w końcu.
Agnes is waiting for me.
Dobrze, my musimy zlokalizować lokaja. Lokaj był gdzieś... O, to już nie jest miejscem zbrodni. Szkoda. Mogę zagrać coś? Jakąś melodyjkę fajną? Nie możesz nic zrobić bez użycia narzędzia. Ble, ble, ble. Dobra, gdzie jest ten lokaj z dupy? Gdzieś tutaj. Herbaciarnia. Przez herbaciarnię przejdę? Nie. A może? To nie wygląda jak herbata. Kto pije w moim domu? Alkohol. Haha! Tego już się nikt nie napije. Pięknie. Dobra, zrobiliśmy troszkę hałasu. Teraz pomerdamy go po siusiorze i pójdziemy dalej. To ty się tu teleportowałeś?
I think I'm in love.
Nie, to jest Susan.
You know, your uncle sure is something special.
Uuu. Czemu mnie tutaj coś schizuje? A krzyż jest okej. Czyli pokaż mojego wujka. Ty jest dziara. Dobra, dobra, spoko. Tu są ci. No właśnie oni.
Oh, hi, Lucius. If you have some spare time, you can search for my band's cassette.
O, myślisz, że mogę tu zabrać też klucz?
I would, but I have to wait until your father gets here.
Muzyka z jego zespołem w dupie. <clears throat> No nie widzę tutaj nigdzie trutki tak naprawdę, bo nic nie mogę... O, czy tam są klucze? Są, mam. Nowy przedmiot w ekwipunku. Dobra, muszę znaleźć drogę do mojego lokaja.
I think I'm in love. You know, your uncle sure is something special.
Billiard room. Tak, tu jest już... A nie, to będzie tutaj lokaj. Cześć, co tam się czaisz?
Podać ci ketchup?
Agnes told me to get rid of these bloody rats before Thanksgiving. I'd like to see her getting up off her fat arse and try it.
Mhm, czyli coś ze szczurami.
Oh, bugger. Be a good boy and fetch me a bottle of 1933 wine. You can manage that, can't you?
Oczywiście, że tak. Mogę zabrać szczura ze sobą?
Don't touch that, Lucius. That's poison, and it's highly lethal.
Dobra, Agnes. A, czyli nie zabijam Alstara, tylko Agnes. Jest najbardziej wredna z nich wszystkich. Często oddaje się grzechowi obżarstwa, jest to grzech śmiertelny. Znajdę sposób, by cierpiała. Tylko na szczury. Nie mogę zabrać tego teraz, bo będę wiedzieć, że to ja. Muszę tu wrócić, gdy reszta będzie spała. <gasps> Czyli w nocy? Co ty gadasz? Dobra, zobaczmy, czy to są pokoje służby? Cool. No, wygląda na to, że... O!
Ah, sorry, son.
Kto ty jesteś?
I really don't have time for you right now.
A, stary.
We'll do something fun tomorrow.
Why do I always get these assignments?
Promise.
Jesteś gruby. Uuu, jesteśmy w gabinecie. O, włączyliśmy telewizor. Pięknie. Ej, grzebie ci w rzeczach. Mógłbyś sobie pójść stąd? O, coś znalazłem. <gasps> Naboje, cool.
How am I going to turn this thing around?
Aha. No tak, sondaże przedstawiają się koszmarnie. Dobra, coś miałem zrobić. Przynieś mu wino. Czyli...
Why do I always get these assignments?
Hello, my boy.
A ty to kto? Fabius?
Hello, grandson.
To jest mój dziadek. O ty zdzirze, tu jest cała familia. O, sekretne dory. Można przejść przez ten. Przez winiarnię. Cool. Cie, jak dobrze tu przyszedłem? Dziadek ewidentnie chodzi do sąsiadów i bzyka im pokojówki. Cała rodzina zdzirów. O, znalazłem baterię? Bezpiecznik 30A. Cool. I mogę łączyć rzeczy jeszcze. Fajnie, fajnie. O. Uuu. No bardzo ładnie. Widzieliście, co tam było?
Oh, by the way, there's a tape of my band lying around here somewhere. Have you seen it? Can you get me my tire iron from the storage room?
Zespołu. Weź się... No to teraz mi mówisz, gdzie to leży? Co za głupek. No, czemu ja tutaj znaczy słyszę bicie? To jest ten głupi krzyż. No i wszystko jest spoko teraz.
I think I'm in love. You know, something special.
I think I'm in love. Love. Urządzenie, które steruje przepływem powietrza w garażu. Uuu, dobrze wiedzieć. Dobra, czy jest tu gdzieś Lem Music, którego ja szukam dla tego chłopa? Nie.
Dobra, odpaliliśmy tu prąd. Co nam to dało? Sprężarka powietrza. Uuu. Coś zrobiłem. Przedmiot został użyty prawidłowo. Cool. Czyli co tu mam teraz? Pistolet na gwoździe bez gwoździ. Okej. <laughs> O, co to? No przedmiot w ekwipunku. Gwoździe do pistoletu na gwoździe. Hej! Mogę teraz strzelać? <laughs> Ja myślałem, że to ten klucz się tak zaświecił, że mogę go zabrać dla tego gościa w garażu, a to nope. O! Czyli to było tak blisko, a ja się szlajam po całej chacie. I wypuśćcie mnie stąd. O, pięknie. Hehehe. Frank Morris. Cokolwiek to znaczy.
Oh, hi, Lucius.
Dobra.
If you have some
Proszę.
Thanks, man.
spare time, you can search for my band's cassette. I would, but I have to walk to your father gets here.
Znaleźć mechanikowi narzędzie. O, mam nową rzecz jakąś. Dostaliśmy. Przynieś wino.
Sorry, boy.
To wino cholerne muszę znaleźć.
I can't hang out with you today. Agnes was really adamant that I change these tires pronto.
Musi być wino wśród win, no bo jak inaczej? O, jest inna butelka. No i pięknie. I zaniesiemy dziadkowi teraz. Ci oni muszą sobie iść spać.
Thank you, Lucius.
O, proszę. Wszystko, żebym wypełnił zadanie. Hej, hej.
Agnes told me to get rid of these bloody rats before Thanksgiving.
Kto to jest Agnes do cholery?
I'd like to see her getting a more perfect.
Waste of luster. God.
A, to nie wygląda, jakby miały być kluczyki gdzieś. A, to jest ten pokój dziadka. Sataniste. A ty kto jesteś?
Where have you been, Lucius? I've been waiting for you.
O nie, czego chcesz ode mnie?
Let's continue with our book, The Little Dorrit.
O nie.
His avaricious manner of collecting all the eatables about him and devouring some with his eyes while devouring others with his jaws in the same manner.
O nie. <laughs> Zostałem na lekcjach. Ech. O, mam klej.
Okay, we'll continue tomorrow.
Zwijaj garba, nie lubię cię. Samo to, że jesteś nauczycielem, jesteś na przegranej sprawie, znaczy sytuacji i w ogóle przegrałeś. Wszystko przegrałeś.
A, mam kolczyki. To jest pokój jakiejś lasi, bo ma brudne gacie. Hehe, znalazłem, mama. O, co to? Chla szampana jeszcze pokryjomu. Zgaszę światło. Gdzieś tu idzie mamę. Fuck mnie. Kasetę znalazłem też. Ale hit. Wszystkie zadania porobię. Czyli to jednak są pokoje dla służby. Głupia służba, kradnie rzeczy. Czy coś jeszcze mogę tu zajumać? No nie. Wkładę. A, tu jest tak religijnie. Nic mi się nie dzieje. Haha. Coś poszło nie tak. Coś tu jest... Ła, teraz mnie złapało trochę. Jezu, ile krzyżów. Właśnie chyba o to chodzi. Dobra, spadam stąd. Nie podoba mi się w tamtym pomieszczeniu w ogóle. Dobra, teraz natknąć się na mamę i iść do garażu. Czy to jest mama? Nie, to jest szeryf. God damn it. No kurde, idzie się pogubić na tej chacie. Dobra, to najpierw oddamy kasetę.
Have you seen that cassette around yet?
No.
Oh, you found it. Awesome. Thanks a lot, Lucius. I'm sure you'll like it too. Ah, after all we've been through, isn't it nice to just relax and listen to some great music?
Nie słyszę.
Sorry, boy. I can't hang out with you tonight.
Serio? To jest ta wasza melodia zajebista?
Agnes was really adamant that I change these tires pronto.
Ech. Ja nawet nie wiem, kto to jest Agnes.
I
Dobra, gdzie jest stara? Szukamy matki. Mama. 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 Mama, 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 mama jest.
You have been such a good boy lately. We need to reward you.
Teraz Mom's Little Helper. <gasps> Dostaliśmy rowerek. O mój Boże. Chcę do pokoju się dostać teraz. Było warto. Było bardzo warto, proszę Państwa. Tak, lobby. Wszystkie zadania żeśmy rozwalili, wszystkie nagrody mamy. Patrzcie, 10%? What the fuck? To nieważne. Tak, w końcu. To nie jest tu.
Hello, Lucius. Clean up, bring.
Hello, Lowita.
You do everything at the same time.
Co to jest? Ty zdziero! Miałeś sprzątać, a ty sobie tak chodzisz? O, sypialnia rodziców. No ładnie, pewnie tu grzebała. Uuu, co się stało? Poszedł spać, aby obudzić się w środku nocy. No tak, to ma sens. Teraz nikt nas nie może przyłapać, co nie? Obudziłem się w środku nocy, muszę uważać, żeby nikt nie zobaczył mnie na nogach, bo inaczej zostanę odesłany do łóżka. Jest rowerek, ale... Co to jest?
Możliwa liczba użyć. Lucyfer pobłogosławi tę pozytywkę, która pomoże ci znaleźć, czego szukasz. Błogosławieństwo jest znalezione od poświęcone za każdą poświęconą osobą. Okej. Spoko. Lśnienie pełną parą. Dobra, ale w nocy nie możemy jeździć na tym. Więc światło. I idziemy. Na pewno nie idziemy przez pokój rodziców. Muszę wrócić całą tą drogę. O, fuck me. To głupia szuja, co ona se myśli? O, fuck me. Fuck me. Fuck, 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 fuck. Fuck. Fuck! Nie, mamo!
Lucius, what are you doing up?
Nie!
Go back to your bed.
<laughs> Jaka szuja! Jak mam uciec stąd? Tylko skąd będę wiedział, że ona już sobie poszła stąd?
Lucius, what are you doing up?
O! <laughs>
Go back to your bed right now.
God damn it. Cwana jest. Jest naprawdę dobra w tą grę. <laughs> Słychać, że idzie. O! Otworzyła drzwi, gdzie sobie poszła? Na dół? Chyba tak. Cichutko, Lucek, cichutko. Gdzie ona jest? W kuchni, dobra. My stąd spadamy tędyk. Fuck, zamknięte! O nie, o nie, o nie, o nie. Stara zaraz wyjdzie stamtąd. A tu otwarte jest? Jest! Jest! Pięknie. Fuck mnie. A to co za szuj? Kto to jest? Co on tam robi? Idź sobie. Pali papierosa? Serio? Czy ja mogę mu coś zrobić z tą fajką? Albo cośkolwiek się zrobić z tym? Żeby go wystrajszyć? No co za burak. No, wiedziałem, że musi coś być z tym. Tylko że nie łapałem z daleka.
What the?
Is someone there?
What the... Głupi. Nie zauważył takiego dzieciaka starego, wielkiego. Mamy trutkę. Jej! Co teraz się stanie? A! Nie musimy wracać, jak pięknie. Można. Teleportation, desperation. Fajnie było się dowiedzieć, gdzie jest ta zdzira, którą mamy zlikwidować. Agnes. Dzięki trutce na szczury pokojówka dowie się, dlaczego grzechy główne są również zwane śmiertelnymi. Ojciec będzie zadowolony. Otwierać. Cześć mama, patrz co mam.
Be a good boy, Lucius, and see if Alistair needs help.
Ja jestem zawsze dobrym chłopcem.
Clean up, bring her food, you do everything at the same time.
Clean up, clear food, bla bla. Jest! Jeżdżę nawet po schodach.
Now I know why Mary was always so flustered.
Ej, ja mam mapę.
God rest her soul.
Czyli teraz dobrze idę, tak?
Hey, Papo, I don't really have time for you right now. Agnes is waiting for me.
No to doprowadzisz mnie do tej... A, to mi pokazuje, gdzie mam iść, ale beka. Fucking tu i tu, dobra. Spoko. Teraz dwa. Nie. Dobra, gdzie teraz? Tutaj. I tutaj. I na schody. I na którą stronę teraz? Lefter. Dobra, jestem tu. Ludzi tu. Teraz schody te do góry, dobra. <laughs> Ja cię człowiek odkrywa takie rzeczy, ale fajnie, co? Nie było mnie tu? Przejść tu. Tu. Hello! Więc tu się chowa. Nie byłem tutaj? Masakra. Ale masz pieprzyka na czole, babo. Cześć, Agnes.
What are you doing here? I'm busy, and I don't have time for you right now.
Te? No ja zepsuję ci filiżankę i co z tym zrobisz? Nic z tym nie zrobisz, bo jesteś gruba. I zepsuję ci drugą. Ha, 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 ha. Wszystko ci, zgaszę ci światło nawet, bo jestem szatanem. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Staliśmy tutaj sami teraz, co? I co?
Where the hell is Jovita? I'm hungry.
Ach, czyli trzeba jeszcze się dobrać do Jowity teraz. Jak jej dodać do żarcia ten? Trutkę. Nic nie ma w tych łazienkach zawsze. Nuda. Ojej, co się stało z drzwiami? A nie, okej, wszystko jest okej. Dobra, szukamy Jowity teraz. I Joweta. Baby. Joweta. Ale stary tutaj siedzi. Trutki nie ma i co teraz z tym zrobisz?
Agnes told me to get rid of these bloody rats before Thanksgiving.
Ble, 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 ble.
I might as Her getting up off her fat arse and try.
Ble, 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 ble. Co za lokaj, który słucha się jakiejś innej pokojówki? Bez sensu. Ale poginamy. Jowita była gdzieś tu, nie? Mi się zdaje. Trzeba to jakoś rozegrać teraz sprytnie. Gdzie ona jest? Jowita? Jovita? Joe, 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 Joe. Tu gdzieś jest może. Laby. O nie, no gdzie ona jest? Dobra, idziemy tu. O, normalnie jak w lśnieniu. <laughs> Utility room. To nie jesteś Jovita, ty jesteś Susan.
Hello, darling.
Nie. Jovita. Potrzebuję Jovity. Czy ktoś może mi zapewnić Jovitę?
Clean up, bring her food, go do everything at the same time.
O! O, do kuchni muszę jechać.
Now I
Czy ja tu do czegoś mogę coś... O, a nie, to kran, okej. Jest! Koszyk pełen pieczywa. Oj. <laughs> Przedmiot został użyty prawidłowo. Rewelacja. Ale masz pulpety zamiast palców, babo. Lucius u niej siedzi? I się patrzy na nią? A nie, kruk, okej. <laughs> Okay. Wow, to tak szybko działa? <laughs> Aha, dzięki za odpowiedź, kruku. <laughs> Nice. I nie ma, nawet gryza nie wzięła. Ale ma grube paluchy, nie mogę tego przeżyć. <laughs> Agnes, znaliśmy się bardzo krótko. <laughs> High five! I Jedi. Mamy osiągnięcie odblokowane. <laughs>
This is a clear case of poisoning, and I need to interview everyone in the house again. Who prepares the food around here now?
I think it was Jovita, but I can't imagine she would be capable of something like this.
Oh my God! Why is this happening?
It's for me to decide who is capable of what, Mr. Wagner. Would you consider vacating the house for a couple weeks until things calm down?
We can't possibly do that, Mr. MacGuffin. This is our home. We want to set things right.
Heh.
The autopsy showed that she was poisoned. After questioning everyone in the house, it seemed nearly all of them had some reason to dislike her. Javita, the Latina maid, was the one who brought food to her. But this wasn't enough to press charges. I had no evidence of tampering. Christmas was just around the corner, and I got an invite from Mr. Wagner to join them for dinner. I had my doubts about sharing a table with a possible murderer, but I had to know more. But before I had any chance to snoop around, something else happened. No witnesses, no evidence. Something that can happen only on some very specific circumstances. Right weather, right spot, and the right time.
My to jesteśmy cwani, co? MacGaffa. Głupi MacGaffa. Uuu, tata przyszedł. Papa, to znaczy. Hej, papa! Dobry jestem, co, papa? Widziałeś, jak załatwiłem tych wszystkich ludzi, zanim do mnie przyszedłeś znowu?
Ah, my boy, such prodigious results.
Papa?
I am thoroughly impressed with you. Listen, I have something else to teach you.
Ta, mam nową umiejętność. Uuu, dobra.
You deep inside you, to look into people's minds and tell them what to do.
Sterować ludźmi mogę? Cool. Dobra, chcę zmusić misia, żeby nasikał mi na poduszkę.
Let's unlock this ability together.
Nie? Nie da się. Dobra, dawaj człowieka mi pokaż tutaj.
Now, follow my instructions.
No mam.
Oh, very good.
Mhm. A naciśnij tylko, okej.
That's my boy.
Mhm. Czyli co tak naprawdę robię? <laughs> Halo, maniakien. A, co to? Mhm, mogę użyć tego, tak? Dobrze. No to chcę najpierw objąć kontrolę nad nim.
Oh, very good.
O! To ciastko zniknęło tak w ogóle. <laughs>
To continue your journey, Lucius, with your new skills, you should avoid detection and reap more souls for me.
Spoko, papa. Spoko. Mówisz i masz. W imię papy. <laughs> 24 grudnia 1972. Świąteczny poślizg. Nice. Czy to jakiś zbereźny odcinek się nam szykuje kolejny? <laughs> Uuu, filmik. Kima.
I know we've had our difficulties this year, but don't let that ruin our Christmas.
Daj spokój.
As a family, we have each other.
Może być jeszcze gorzej.
We should remember our friends and our faithful employees we have lost.
Wszyscy rozgadani.
I'm not sure how you expect to win another term in the Senate with speeches like that.
Dad. Alistair, could you bring another bottle of burgundy, please? And on your way, could you turn on the Christmas lights?
Certainly, sir.
Może tym razem wykończymy Lokaja. To było spoko. Tak, Lokaj będzie w następnym odcinku, proszę Państwa, ale na razie my tutaj kończymy. I tak było długo, a ja w ogóle się rozjechałem strasznie po chacie i robiłem zadania dodatkowe, dlatego w tym odcinku tylko jedna śmierć, ale w kolejnym zobaczymy, co da się zrobić, więc jak się podobało, to lajkujcie, państwo, subskrybujcie, udostępniajcie i buziaczki, papatki i...
Badania zakończone.
O, Lokaj dobrze mówisz o trollu.
Ulepszenie jesteśmy atakowani.
No, rewelacja.